Oddział Onkologii i Hematologii w chorzowskim Zespole Szpitali Miejskich wznawia działalność. Udało się skompletować nowy personel lekarski.
Mamy fantastyczne newsy do przekazania. Onkologia dziecięca, dokładnie oddział hematologii i onkologii dziecięcej w Zespole Szpitali Miejskich w Chorzowie wznawia działalność pierwszego grudnia. To była informacja, na którą czekało wiele osób, nie tylko małych pacjentów i ich rodziców, ale również po prostu mieszkańców Chorzowa, bo taki oddział, tak renomowany oddział był, można powiedzieć, jeden z powodów do dumy dla mieszkańców naszego miasta. Oczywiście nikomu nie życzymy i nikt nie chce um, właśnie trafić na taki oddział, ale bardzo dobrze wiedzieć, że w razie potrzeby taki oddział o takiej renomie funkcjonuje i ma się dobrze. No a można powiedzieć, że od pierwszego grudnia znowu ten oddział będzie miał się dobrze, ponieważ do pracy zaprosiliśmy panią ordynator, nową panią ordynator Katarzynę Machnik, która przyjęła naszą propozycję i to właśnie ona poprowadzi ten oddział hematologii i onkologii dziecięcej. Pani doktor Machnik jest bardzo dobrze znana w Chorzowie, ponieważ już przez e, kilka lat współpracowała z zespołem szpitali miejskich, współpracowała również z przychodnią onkologiczną w naszym szpitalu, dlatego bardzo dobrze wie, jak powinna prowadzić ten oddział i jesteśmy przekonani, że bardzo dobrze sobie z tym poradzi.
Trzymiesięczny okres zawieszenia mija z końcem października. Teraz trwają przygotowania oddziału na ponowne przyjęcie pacjentów.